Archeolodzy pracują nieustannie, przekopując ziemię, aby dowiedzieć się wszystkiego, co mogą o ludziach i miejscach z przeszłości. Jednak nie każde odkrycie, na które się natkną, jest łatwo wytłumaczyć. Czasami dziwne znalezisko archeologiczne zawiera więcej pytań niż odpowiedzi. W dzisiejszym filmie dowiecie się o paru takich znaleziskach. Zapraszam do oglądania. Większość z nas wierzy, że pierwszym Europejczykiem, który przybył na kontynent północnoamerykański, był Krzysztof Kolumb. Okazuje się, że naszym nauczycielom przydałoby się trochę więcej nauki, ponieważ to przekonanie jest błędne. Na najbardziej wysuniętych na północ krańcach Nowej Fundlandii w Kanadzie znajduje się wioska Wikingów, która została zbudowana co najmniej pięćset lat przed tym, jak Kolumb wszedł na pokład swojej łodzi i wyruszył w podróż za granicę. Long O' Meadows to z wyglądu może nic spektakularnego, tylko kilka drewnianych budynków pokrytych zielenią. Ale to, co reprezentuje historycznie, zmienia postać rzeczy. Historycy uważają, że jest to miejsce, które Wikingowie nazywali Winlandią, co zostało odnotowane jako jedna z ich najbardziej odległych placówek. Prawdopodobnie służyło jako punkt postojowy dla statków podczas długich rejsów, pozwalając im uzupełnić zapasy. Ludzie, którzy tu mieszkali, nie zostali na długo, możliwe, że na około piętnaście lat. Więc być może wycofali się po kontakcie z rdzennymi mieszkańcami, którzy mieszkali tu wcześniej. Pomysł stworzenia sztucznych wysp brzmi, jakby był całkiem nowy, ale nasi przodkowie pomyśleli o tym ponad tysiąc lat temu. Wiemy o tym dzięki istnieniu Nan Madole, całej serii ruin na wyspie w Mikronezji, która kiedyś była jednym z największych miast świata. Budowa modelu Nan rozpoczęła się gdzieś około ósmego wieku, ale po megalitycznych konstrukcjach wciąż możemy zobaczyć pozostałości. Najbardziej prawdopodobnym wyjaśnieniem jego budowy jest to, że rządząca elita saudyjskiej dynastii chciała niekonwencjonalnej siedziby władzy w regionie, a więc miała ją specjalnie zbudowaną, ponieważ nie mogła znaleźć takiej, która by jej odpowiadała na lądzie. Archeolodzy byli w stanie zidentyfikować obszary w obrębie starożytnego kompleksu, które były wykorzystywane do przygotowywania żywności, budowy małych łódek, a nawet składowania ciał. U szczytu mieszkało tu około tysiąca osób, choć większość z nich była prawdopodobnie służbą. Kamień użyty do budowy pochodzi w całości z okolicznych terenów, choć tajemnicą jest, jak można go było wywieźć na morze. UNESCO w końcu uznało go za obiekt światowego dziedzictwa w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
O równinie słoików w Laosie wiemy już od jakiegoś czasu. Są rozrzucone po całej równinie Xiang Khouang na wyżynach kraju, uformowane ze skał i mogą mieć od trzech do dziesięciu stóp wysokości. Każdy słoik ważący ponad dziesięć ton ma około dwóch tysięcy lat, a ich cel pozostaje niejasny. Ale niedawno odkrycie może rzucić na nie nieco więcej światła. Australijski zespół archeologów pracujących w tym kraju zlokalizował dodatkowe sto trzydzieści siedem słoików rozmieszczonych w piętnastu innych miejscach, a niektóre z nich wydają się mieć bliżej dwóch i pół tysiąca lat. Uważa się, że słoiki były używane podczas rytuałów pogrzebowych. Ludzkie ciała były przechowywane w słojach i pozostawione do rozkładu, a kości zostały później wydobyte i zakopane. Kamienne rzeźby i rzeczy osobiste, w tym biżuteria i koraliki znalezione w pobliżu tych nowo znalezionych słoików, zdawały się potwierdzać tę teorię. Co teraz sądzisz o równinie słoików, wiedząc, że może to być ogromna kostnica? Katedra w Winchester w Anglii nie jest właściwie nowym budynkiem. Istnieje od tysiąc dziewięćdziesiątego trzeciego roku, więc można by pomyśleć, że Brytyjczycy mieli czas na szczegółowe przejrzenie wszystkiego, co jest w środku. Najwyraźniej tak nie jest, ponieważ w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku odkryli kości dawno zapomnianej angielskiej królowej z jedenastego wieku, znajdujące się w skrzyni w katedrze. Królowa Emma żyła od dziewięćset osiemdziesiątego piątego do tysiąc pięćdziesiątego drugiego roku, rodząc Edwarda Wyznawcę, a po śmierci została pochowana obok króla Kanuta Wielkiego w miejscu Old Minster. Niestety, Old Minster został zniszczony podczas inwazji Normanów w tysiąc dziewięćdziesiątym trzecim roku. Wszystkie pochowane tam ludzkie szczątki zostały umieszczone w skrzyniach i przeniesione do katedry w Winchester. Ale skrzynie zostały otwarte dopiero podczas angielskiej wojny domowej, a kości zostały pomieszane i potem o nich zapomniano. Dla kobiety, która była jedną z najbogatszych i najpotężniejszych w całej Europie w jedenastym wieku, był to niegodny sposób na spędzenie kolejnego tysiąclecia. Na szczęście zespół z Uniwersytetu Bristolskiego od dwa tysiące dwunastego roku pracuje nad zidentyfikowaniem tajemniczych kości i teraz jesteśmy w stanie wreszcie należycie pochować królową.
Żelazna kolumna w Delhi nie jest nowym odkryciem archeologicznym, a jeśli nie wiesz, czego szukasz, kiedy ją zobaczysz, nie wydaje się aż tak imponująca. To tylko wysoki na dwadzieścia dwie stopy żelazny słup pośrodku zwykłego placu miejskiego. Dopiero gdy weźmie się pod uwagę fakt, że ma ponad tysiąc sześćset lat, tajemnica staje się oczywista. Dlaczego to nie zardzewiało? Znany również jako filar Ashoka, jest uważany za artefakt nie na miejscu. Przedmiot, który nie wydaje się należeć do czasu i miejsca, w którym został wykonany. Żelazna kolumna jest czysta i w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach mówi nam wiele o umiejętnościach w Indiach sprzed wielu lat. Bylibyśmy szczęśliwi, mogąc uzyskać ten poziom jakości od hutników tu i teraz. Powstał prawdopodobnie w piecu opalanym węglem, który wytworzyłby wtedy temperaturę wystarczającą do spawania. To byłaby jeszcze bardziej niebezpieczna praca niż teraz. Fakt, że nie zardzewiał, to bardziej przypadek niż zamierzony cel. Wydaje się, że przez brak wapna w piecu połączył się z surowym żużlem, żelazem i wilgocią podczas chłodzenia, tworząc cienką warstwę ochronną na zewnętrznej stronie filarów. W zależności od tego, w kogo wierzysz, Puma Punku w Boliwii to albo wszystko, co pozostało ze starożytnych świątyń, albo zbiór misternie rzeźbionych kamiennych pomników sprzed sześciu i pół tysiąca lat. Uważa się, że są dziełem ludzi Tiwanaku, którzy kiedyś mieszkali w okolicach Pumy Punku w liczbie sięgającej czterystu tysięcy, zanim spontanicznie i w niewytłumaczalny sposób zniknęli gdzieś około tysięcznego roku. Są tacy, którzy wierzą, że kiedy zniknęli, wciąż byli w trakcie budowania Puma Punku i dlatego nie możemy tego zrozumieć. Możemy powiedzieć, że byli znacznie bardziej wykwalifikowani w kamieniarstwie niż jakakolwiek inna cywilizacja w tamtym czasie. Misternie rzeźbione kamienie, z których składa się to miejsce, są wykonane z granitu i diorytu. O ile nam wiadomo, narzędzia, których używali wówczas rdzenni mieszkańcy, były wykonane z miedzi. Nie powinni byli nawet być w stanie zrobić wgniecenia, ale udało im się wyciąć rogi z laserową wręcz precyzją. Dokąd poszli i jaki był prawdziwy cel Puma Punku? Być może nasi przodkowie nie byli w stanie stworzyć magnesów dwa tysiące lat temu, ale wydaje się, że przynajmniej rozumieli, jak działa magnetyzm. Odkryli to naukowcy pracujący w Gwatemali po spędzeniu czasu na badaniu rzeźb ludzkich ciał, które mają namagnesowane głowy, namagnesowane policzki, a nawet pępki.
Cywilizacja Gwatemali w tamtych czasach może nie rozumiała, czym jest siła magnetyczna, ale uważała, że kawałki skał są wystarczająco ważne, aby konsekwentnie używać ich w widocznych miejscach rzeźb. Skały prawdopodobnie stały się magnetyczne z powodu uderzenia pioruna podczas burzy. Gdy miejscowa ludność zauważyła dziwne właściwości skały, traktowali ją z szacunkiem i rzeźbili wokół niej, tworząc ozdobne figury, które czasami określa się mianem brzuchaczy. Ponieważ są wyrzeźbione bezpośrednio w skale, posąg może mieć czasami ponad sześć stóp wysokości. Zostały zaprojektowane, aby reprezentować zmarłych członków potężnych rodzin, dlatego uważa się, że zdolność rzeźb do odpychania innych namagnesowanych przedmiotów miała symbolizować moc zmarłej osoby, która trwa po śmierci. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, a jako pierwszy dowiesz się, kiedy pojawi się nowy film. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.